Hello, hello, z tej strony Benek. Yy, pokażę wam tak mniej więcej, jak wygląda CrossOut mm, od, tak powiem, mm, od środka. Mm, czyli pierwszy level odblokowujecie yy, pierwsze bronie, pierwsze jakieś takie kurwa mm, rzeczy, które wam pomogą. Drugi, trzeci jest bardzo, bardzo prosty, do piątego, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty. Na dziesiątym już skrzyneczki, skrzyneczki, jakieś lepsze wytrzymałości, tak jak to widzicie. Store size to dwieście pięćdziesiąt. E, dwa miejsca. Mm, I później tutaj czterdzieści części, limit do czterdziestu części na jedenastym, na dwunastym, e, na trzynastym mm, limit parts do czterdziestu pięciu. E, I kolejne levele wam pomogą mm, coraz bardziej się ulepszyć. Będziecie mogli odblokować kolejny profil gracza, gdzie na tam na siedemnastym czy na którymś levelu, levelku będziecie mogli sobie spokojnie odblokowywać dalsze rzeczy. No niestety to jest tak dwudziesty piąty, trzydziesty, czterdziesty level, to są takie dość już hardkorowe rzeczy i różne sprzęty. Tutaj możecie sobie zbudować daną rzecz. Na przykład budujecie sobie e, tą broń i części, do jakich potrzebujecie gdzieś, żeby zbudować. Mm, tutaj potrzebujecie akurat copper pięćdziesiąt, macie trzydzieści dziewięć na pięćdziesiąt, budujecie czterysta pięćdziesiąt. To potrzebujecie pięć na dwa, macie pięć na trzy, pięć na dwa, dwa na dwa. I różne rzeczy możecie sobie stworzyć do polepszenia waszej maszyny, koła nawet. Repair kity, mm, czyli gra idzie bardziej już w takim zaawansowanym stopniu w, w podstawy, ale nadal widzę, że mm, twórcy powinni jakoś to inaczej rozegrać do pierwszych y, podstaw gry, gdzie tutaj widzicie, macie coraz lepsze postacie. Te postacie akurat, ta postać akurat wygląda bardziej jak z Mad Maxa lub tego typu. Myślę, że bardziej wzorowali się na Mad Maxie, tworząc e, Tworząc crossouta. Albo trochę chyba na czołgach. Ale tak yy, widać. Mm, tutaj nomads, nomadzi, nomadzi powietrza, nomadzi wody. Yy, bardziej wzięli to z, z gier, filmów. Yy, tak mi się wydaje. Bardziej chyba raczej nie sugerowali się na, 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 na Mad Maxie cały czas. Te bardzo ciekawie wyglądające pojazdy, gdzie możecie odblokować sobie większą ilość ee, vehicles. Chciałbym zagrać tym, tym. Jest. I to możecie sobie po prostu próbować. Czyli pierwsza jazda próbna. Sprawdzimy sobie jazdę próbną na dość ciekawie wyglądającym ciekawej pozycji. Tutaj nie macie najmniejszych szans. Mm, bardzo, ale musicie bardzo dobrze trafić, tak? Bo tam się jakiś czas ładuje. Trzeba podjechać do, do przeciwnika i po prostu zadać drobne uderzenia, wiedzieć gdzie strzelać. Najlepiej strzelać po prostu. Ale po sto dziewięćdziesiąt to wam żadne takie nic nie zadaje. Najlepiej starać się rozwalić im działa. Jak macie działa, widzicie. Strzelacie w sto sześćdziesiąt osiem uszkodzenia zadane. Ale pamiętajcie, że przeciwnik wam też odbierze punkty zdrowia, punkty H P. <coughs> Że nic wam to nie da. Możecie też strzelać w tutaj w dolne partie, gdzie uszczelicie sobie w dolną partię, gdzie tu jest naj, najbardziej czuły punkt i rozwalacie pojazd przeciwnika. Dajemy backspace test i dajemy do, do naszego tego building. Nie mamy pojazdu. Zostaliśmy odblokowani, zostaliśmy battle kabiny.
No niestety to nie mam, gdzie mamy zablokowane, nie mogę. P S, brakuje nam tych P S-ów. To spróbujemy tutaj. Może nam wtedy się zwiększą większe jakieś e, uzyskamy stopnie. Stopnie tego wszystkiego. Delikatnie zwiększyłem głośność e, na mikrofonie. Także mm, dalej będę oddalony od mikrofonu. Może coś dam. Na razie czekamy, żeby nas dołączyło do gry. W międzyczasie wam tutaj pokażę coś. Na dany dzień macie do wyboru, do wygrania bitwy P V P, P V R, P V E, P V P między sobą, P V E to jest takie budowanie, niszczenie, gdzie tutaj poziom wam pokazuje waszego gracza, czas odliczany do dzisiaj, do zmian. Tutaj macie wasz, wasze paliwo, wasz, wasz gold, wasz złoty ten Riders Belows. Nikt nie wybiera, więc lecimy dalej na tym. Próbuję uzyskać do minuty dwóch i weszło nas wrzuciło do kolejnego rozwiązania. No, dobra, już jesteśmy w walce. Super, szybko nas dołączyło. Entry size. W każdym macie okazję gdzieś tam uzyskać jak największe. Eee, I wjazd od tyłu i niszczymy pojazdy. Wjeżdża, wjechałem od tyłu do... Nie, niepotrzebnie wjechałem od tyłu, bo nie mogę, bo teraz w tym momencie, gdzie łatwym celem jest to dla niego, no i zostałem zniszczony. Niepotrzebnie wjecha-, wjechałem. Mm, mogłem poczekać i strzelając od tyłu zniszczyłem więcej pojazdów, wychylając się tylko co jakiś czas. No nic, no ale e, to nam dużo pomaga. Dostałem S M S-ka, od kogo dostałem S M S-ka? Oczywiście jak zawsze jakieś śmieciowe okazje. A tak poza tym, to co myślicie o nowym Battlefieldzie? Battlefieldzie, który będzie um, który wyszedł, wejdzie w nową fazę. dwudziestego pierwszego wychodzi już y, ostatecznie z, z wersji alfa, beta. Oczywiście jak zawsze Steamerzy dostawają Battlefield pierwsi.
Bo streamerzy. Mali youtuberzy w ogóle są niezauważeni nawet. Typu ja, typu inni, gdzie mają po sześćdziesiąt sześć osób, czy tam po sto osób na widowni i są w ogóle niezauważani i w ogóle są olewani, tak? Bo po co? Chociaż mogą mieć więcej do powiedzenia niż te większe kanały youtuberskie. Ja się zajmę panem tutaj z tyłu. Ostrzelów, ostrzeliwię go. Zanim on zdąży odwrócić swoje ciało, to ja zdążę go odjechać w tą stronę. Zdążę go objechać. Już nie ma szans, już został zniszczony. Więc tylko po prostu jedziemy za nim i go ostrzelowujemy. I tym zyskujemy. Zyskujemy. Zyskam. Rozwalę go i będzie mój frag. O kolego, no nie uda ci się niestety. Chcę cię zniszczyć, przykro mi. Hmm. Czy uda mi się go rozwalić? No niestety próbuję tego pana, ale prędzej ja wybuchnę niż ten koleś. Niż ten kolega. Jest kill assist, dobrze i pięknie. Jedna, jedna zniszcz-, jedno zniszczenie. Eee, tutaj mamy wygraną. Taką cienką trochę, ale wygraną. Ale dobra. Jadę do... na pozycję, gdzie mogę zniszczy-, być zniszczony. Udało mi się objechać. Ale jak mnie dobrze trafi, to będzie po mnie. Zdążę uciec, zdążę uciec. Tak, zdążę uciec. Ale niestety zostałem zniszczony przez Dajbo Paj, coś, coś tam. Gdzie to będzie? No. Także dobrze jest. Mogłoby być lepiej, mogłoby być gorzej. Każda wygrana, każda przegrana. Dobra, jeszcze bardziej przybliżymy sobie do ryja mikrofonik. A w ogóle mamy to mamy jedenastą czterdzieści jeden, niedzielę. Części cały czas wchodzą. Trzeba uważać na tych, na tego Edhen, gdzie on ma bardzo dużą ilość punktów H P. Yy.
Panowie chyba wiadomo tamtej strony. No to ja wjadę środkiem. Zdążę może kogoś wyspotować, oczywiście górny spot. Macie pierwsze ofiary. Minimalne zadanie uszkodzenia. Ale mamy pierwszy spot, gdzie mamy pierwszego kolegę z tyłu. Ja zahamowuję, on mnie wyprzedza. I mogę spokojnie się nim zająć od przodu. Z przyjacielami. On próbuje uciekać, ale niestety mu nie pykło. I mamy go dwa ognie. I ładnie kill assist. Pięknie. Bardzo ładnie. Uwaga na... Czyli mamy już jednym stopniem wygraną. Nie, czasem nie wiedźcie w tamtą stronę. Uda nam się objechać. Uda się objechać. Do tamtemu, tamtej osoby, żeby ją zniszczyć. Tamta osoba uciekła do góry. Ale i tak już mamy wygraną. No i mamy wygraną. Hamulcu i gra i tara. I wygrana. Jak bardzo ładnie, to mi się podoba. Części rekompensata cały czas się dodaje, więc myślę, że gra jest fajnie, ale czasami jest bardzo monotonna. Gracie cały czas tą samo, nie ma jakiegoś takiego momentu, gdzie, gdzie, gdzie możecie sobie po prostu mm, coś innego za, za zrobić. Cały czas strzelacie, jeździcie, strzelacie, zabijacie. Gra jest strasznie monotonna. Jedyne, jedyne jakieś takie plusy, no to, że zagracie z, z ekipą swoją, to macie okazję, że uda wam się coś ugrać. No i mamy rozwalone. Szybko zjedziemy na dół. Mógł chce nas kolega wycyckać. Drugi kolega chce nas wycyckać. Dwóch na jednego to banda łysego i zostaniemy, zostaniemy zniszczeni. No niestety. Return, mm, return to gas. Yes.
Yy, nie widzę tu żadnego jakiegoś takiego pozytywnego rozwiązania. Macie okazję roz-, y, odblokować sobie postacie. Dana postać zyskuje T P Striker. Tutaj sobie też odblokowujecie różne. Widzicie. Ten ma przykładowo Complete Diffuse Rates, Market. Tu macie takie mm, pole do popisu. Odblokowujecie po jednym tutaj, czyli odblokuj dwudziesty level, odblokuj tam na siódmym levelu. Ym, na przykładowo jakieś rzeczy tutaj tak samo. I cały czas się tym mm, pniecie w górę i zdobywacie jakieś tam odznaki. Na historii możecie sobie zobaczyć, co skończyło się porażką, co skończyło się wygraną. Dokładne daty, kiedy graliście. Na markecie widzicie tutaj na sezonie yy, odblokowane, co odblokowujecie na danym tym time left, macie start i wam leci. Tutaj na tym macie gdzie start i macie na hardzie tak samo start i rozgrywacie. Yy, na lunatyku. Najważniejsze jest, pamiętajcie, żeby zdobywać pylyt. Możecie sobie zrobić działka dane. No niestety, no, trochę słabo to wszystko wychodzi. Mogli chociaż te części bardziej yy, inaczej rozłożyć. A, no i możecie odblokować sobie mm, case'y za każdym bom. I dostaliśmy to w case'ie. Możemy wymienić, e, to ma akurat dwieście punktów zdrowia. Masa jaka jest tego i tutaj wam wychodzi. Najważniejsze w sumie jest to, żeby uzyskiwać, zrobić sobie jak najszybciej zwyty, zwycięstw, gdzie uzyskacie, masz cztery na cztery na pięć i wygrać yy, pięć walk. Możecie sprzedawać sobie części, nie sprzedawać części i takie inne. Yy. Pierwsza rama jest to sto sześćdziesiąt powera, druga rama jest to niestety dwieście, możecie sobie dalej wybierać. Przy siedemnastym możecie sobie już wybrać tutaj mm, To wam pokazuję, co jest co. Więc nie wiem, ja na tą chwilę niestety, ale ja będę kończył. Nie będę, będę, będę czekał po prostu na cztery na pięć. Będę sobie jeszcze zapalić i wygrana.